W dniu wczorajszym dolnośląscy policjanci zabezpieczali zgromadzenie, jakie szło ulicami w okolicach centrum Wrocławia. Policjanci swoje działania ukierunkowali na zapewnienie szeroko rozumianego bezpieczeństwa, rozumianego także jako wyławianie tych osób, które mogłyby stanowić zagrożenie zarówno dla osób biorących udział w zgromadzeniu, jak i wszystkich osób postronnych. I tak wynikiem działania funkcjonariuszy dolnośląskich było podjęcie działań wobec 11 osób, które posiadały przy sobie niebezpieczne przedmioty w postaci w jednym z przypadków szabli, noża, rac, a także odpalaniu materiałów pirotechnicznych. Są takie najbardziej jaskrawe przypadki, w trakcie których policjanci interweniowali wobec mężczyzn, którzy teraz odpowiedzą za swoje zachowanie przed sądem, a grozi im kara aresztu nawet do 30 dni, a także grzywna w wysokości 5000 zł. Policjanci ujawnili także kilkadziesiąt innych drobniejszych wykroczeń. Również legitymowali 145 osób, ale te działania związane z zabezpieczeniem to także czynności mające na celu zapewnienie bezpieczeństwa w ruchu drogowym i tak funkcjonariusze, ażeby wszystko odbywało się bezpiecznie, regulowali odpowiednio ruch na głównych arteriach w okolicach centrum Wrocławia.